Tylko po prostu dostaje kurwa w pierdol i koniec. I nie ma morału. Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Witam was w kolejnym vlogu z dupci. Słuchajcie, zacznę od tego, że mam na sobie koszulkę, która mi się mega podoba. To jest koszulka, że patatajan po Questa. Nowy wzór na kapselu, możecie sobie tam zerknąć. Nie wiem, jakoś tak bardzo lubię tą koszulkę, jest teraz moją nową ulubioną. Jeszcze jest taka niebieska, jest, podobno mi jest ładnie w niebieskim. Także jest, mam ją. No. Tak, to przede wszystkim. W ogóle robiłam sobie zamówienie na kapselu, dwie bluzy. Koszulka moja, koszulka Verteza. Zresztą był jakiś czas temu na Instagramie. Fotka była. Za mało gestykulacji jest ostatnio we vlogach, nie zauważyliście? Nie jestem normalna. Słuchajcie, za mną jest naprawdę ciężki tydzień. Jakiś ten tydzień jest taki, wiecie co, wam powiem, naprawdę bez polotu. No bez polotu, non stop coś się pitoli. Natomiast mam nadzieję, że nie daję wam za bardzo tego odczuć. Staram się, żeby kanał był dalej jakiś taki bardziej energetyczny niż dołujący. Dlatego też jak miałam 2 dni na fazę, w sensie nie miałam ochoty nagrywać, to też nie nagrywałam. Za to były live'y, słuchajcie, live'y mnie ostatnio tak nastrajają pozytywnie, że to po prostu ludzkie pojęcie przechodzi. Nawet czasami jak czat nie ogarnia, to ja i tak jakoś tak mam dobry humor. A to, co się wydarzyło na live'ie w poniedziałek, było po prostu mistrzostwem świata. Gra z waleniem konia pod kocem, gra z pisaniem do... Znaczy ze strzelaniem do zombie przez pisanie słówek, to po prostu, no myślałam, że umrę. To moje siedzenie w tej peruce i gotowanie się, nie, nie, nie. Zapisy są na Hitboxie, jak coś, są też dwie gry na YouTubie. Także was zachęcam do zerknięcia. Powiem wam, że dawno się tak dobrze nie bawiłam jak wtedy. I muszę wam podziękować za to, że jest kurde ostatnio tyle osób na live'ach, tyle subów się sypie, bo naprawdę suby się sypią. Jest mi, nie ukrywam, bardzo przyjemnie, bardzo mnie to cieszy i jest to dla mnie zajebiste wsparcie, także dzięki wielkie. Przy okazji, słuchajcie, no tak, część gier nam przeszła na live, w sensie Party Hard nam przeszedł na live, Don't Starve nam przeszedł na live, chcecie też ta w lesie, znaczy ogień no wiecie, o co chodzi. Tak, pytacie się o wiele gier na live, a ostatnio tylko Eurotruck, znaczy w większości Eurotruck, chociaż staram się, żeby jakaś tam różnorodność była, ale jednak w miarę możliwości staram się robić live'y, które później nie będą szły na YouTube, bo wiecie, że się staram ograniczyć ilość gier, która jest na kanale.
Ale tak się starałam ograniczyć do 2 filmów na kanale dziennie, dzisiaj będą 4. Dlaczego by nie? Ale właśnie, słuchajcie, stwierdziłam, że kurczę, jeżeli będzie na przykład Kina Poleca lub nie jako drugi film, jako że one trwają po 2 do 4 minut zazwyczaj, to po prostu jeszcze jakaś gra najwyżej z live'a też może wtedy doskoczyć i wtedy będą teoretycznie 3 filmiki, ale ten jeden taki krótki to, wiecie, zawsze się tam gdzieś znajdzie te parę minutek, żeby obejrzeć. Mam przynajmniej taką nadzieję. <coughs> No. Także tak. Taka sytuacja. Wiem, że część osób czeka na Don't Starve, na The Walking Deada. Kurde, muszę znaleźć. Jeżeli ogląda to osoba, która mi wysyłała kiedyś tam moje wybory do The Walking Deada, to jakby mogła napisać wiadomość przypominającą, w sensie nie musisz tego przeklejać, tylko mi napisz, że to ty i mi wtedy na fanpage'u wskoczy to wyżej i będę miała tak bardziej na bieżąco. Bo myślę, że powoli sobie możemy do The Walking Deada również gdzieś tam na live'ach wrócić, żeby tą grę sobie skończyć. Wiecie, że streamiki są praktycznie codziennie, staram się, żeby były codziennie. Bo jest to naprawdę takie fajne uwieńczenie wieczoru dla mnie, fajny taki relaks, fajny taki sposób na wyszalenie się przed nocą. Także, no, tak to <laughs> wygląda. Ostatnio jest dużo Eurotrucka ze względu na Kamikaziego i ze względu na modyfikacje. Bardzo mnie cieszy, że dużo ludzi przychodzi na Eurotrucka i dużo osób właśnie chce Eurotrucka. To jest naprawdę fajna sprawa, zwłaszcza że teraz zwiedzamy sobie różnorakie, no już jakby nie patrzeć w Europie, to my nie jesteśmy, aktualnie jesteśmy w Afryce, byliśmy w Grecji też, jeździliśmy po Rosji, trochę się ostatnio tego w tym Eurotrucku tych tras zdarzyło. Myślę, że jedynym minusem, jeżeli ktoś miałby teraz oglądać te live'y, to by było to, że one ostatnio są strasznie długie, bo rzadko streamuję mniej niż 2 godziny, zazwyczaj streamuję po 3-4, co nie ukrywam, że też jest dla mnie zaskoczeniem, ale myślę, że to kwestia tego, że się naprawdę fajna ekipa na tych live'ach zbiera i aż się nie chce kończyć. Zresztą no, ostatnio w tym Eurotrucku mam tak, że nie wiem, biorę sobie trasę, która ma być teoretycznie krótka i sobie jadę i sobie do was gadam i sobie słuchamy muzyki, tak? I ten czas jakoś mija tak, że ja nagle mówię, o dojeżdżam, super, patrzę na OBS-a, patrzę godzina 47. Mówię, fuck, kiedy? Kiedy to minęło? Nie wiem, ale jest. Jest, także myślę, że naprawdę spoko sprawa, także jeżeli macie ochotę wieczorem, to wpadajcie. Live'y są zazwyczaj w okolicach 18-20, jakoś tak się staram. Jako że ostatnio są dłuższe, to się staram je robić troszeczkę wcześniej, w sensie bliżej 18. Ale to różnie, różnie bywa. Pytacie się też o Grę o Tron. Mam nadzieję, że uda mi się zasiąść i ją nagrać. Przynajmniej nagrać odcinki na ten weekend. Chcę, żeby to się gdzieś tam pojawiło. W ten weekend nie będzie Vermintida, w sensie Warhammera z dziewczynami, <coughs> Jakoś tak się nie zgrałyśmy terminowo, to jest, wiecie, to są 4 osoby, które muszą się zgrać w jednym czasie na co najmniej godzinę i czasami jest to dość problematyczne, także w tym tygodniu po prostu Warhammerka nie będzie. Coś wam jeszcze miałam powiedzieć. Ja wam po prostu pierdyliard rzeczy do powiedzenia, a dzisiaj nie zrobiłam sobie listy bardzo inteligentnie. Brawo po prostu kina. A, wiem co. Jakiś czas temu, słuchajcie, zrąbało mi się Fraps. Zrąbało mi się nagrywanie Frapsem. Problem był tego typu, że po 20 minutach nagrania Fraps mi się zawieszał. A czy na początku wersja niezupdate'owana była taka, że mi się wyłączał Fraps w ogóle. Nie wiem, dlaczego miałam niezupdate'owaną wersję Frapsa oryginalnego, więc pobrałam sobie ze strony, jeszcze raz zainstalowałam. Już jest wersja aktualna. To co prawda nie przestaje nagrywać, natomiast zjeżdża do zera klatek na sekundę na chwilę, później się, że tak powiem, wraca. No i problem jest taki, że jest rozjazd dźwięku. Nigdy takich problemów z Frapsem nie miałam, niezależnie od tego, na jaki dysk go zainstaluję. No po prostu jest dupa. Czasami nagrywam Actionem, ale Action też ma różne fazy, jeżeli chodzi o różne gry. Czasami sobie coś lubi przyspieszyć, czasami coś sobie, nie wiem, też mu się coś tam we łbie upitoli. I tak w sumie szukałam jakiegoś programu do nagrywania i stwierdziłam, że napiszę do Verteza, czy w sumie to dokładniej napisałam do Ulki, czy mieli taki problem. Mówię, weź pogadaj z Bartkiem, może on coś słyszał, może ty coś słyszałaś, w końcu nagrywacie oboje. I okazało się, że oni w większości nagrywają OBS-em. Więc poprosiłam Bartka o ustawienia. Bartku, jeszcze raz ci za wszystko dziękuję. On mi podesłał swoje ustawienia OBS-a i powiem wam, że teraz też mam zagwozdkę, bo z Frapsem było tak, że sobie odpalałam kamerkę, naciskałam sobie przycisk na klawiaturze, w tym momencie machałam głową i tak naprawdę od tego momentu zaczynało się nagrywać. OBS sobie lubi uciąć pierwszą sekundę do 3 sekund nagrania, no i muszę sobie robić synchro dźwięku, co nie ukrywam, że na początku był cholernie problematyczny, w sensie jakoś tak nie mogłam się przyzwyczaić do tego, że to muszę połączyć. Teraz już mi idzie coraz lepiej. Także jakoś tak nawet nie wiem. Ja mam wrażenie, że OBS po pierwsze na pewno mniej obciąża komputer, a po drugie mam wrażenie, że z tymi ustawieniami nagrywa w lepszej jakości niż nagrywał Fraps, także jestem bardzo zadowolona. No i są dużo mniejsze pliki, dużo łatwiej to wszystko wychodzi. Dodatkowo jakiś czas temu zmieniłam pliki, znaczy zmieniałam sposób renderowania filmów, żeby były jeszcze lepszej jakości. Tutaj pomógł mi Husiek. Także te pliki co prawda są około 2 razy większe, bo na przykład dzisiejszy odcinek Wiedźmina, no on był długawy, bo Ma 46 minut. Jest 720p w 60 klatkach tym razem. I waży prawie 4 giga. Więc to z moim internetem on się tam wrzucał jakieś 3 godziny, ale ja i tak zazwyczaj wrzucanie zostawiam po prostu na noc, bo gdzieś tam te materiały nagrywam wcześniej. Więc coś tak wrzucał się i się wrzucał. Dla mnie lajcik, a myślę, że jakość jest lepsza. Ja przynajmniej jestem bardzo zadowolona z tego, jak to teraz wygląda. Natomiast powiem wam, że miałam straszną fazę. Miałam naprawdę kuźwa straszną fazę, że siedziałam, testowałam te różne programy do nagrywania, Shadowplaya, Actiona, Frapsa, OBS-a. Kurwa, na którym tu lepsza jakość, nie? Młotka to już po prostu nie mogła ze mną. No, kurwa, dobra jest jakość, co ty się czepiasz? Ale może być jeszcze... Nie, miałam jakąś taką fazę mózgową, że myślałam, ja w pewnym momencie już sama miałam nerwa na siebie, że coś kombinuję z czymś, co jest dobrze, tak? Bo nie wiem, bo mi gdzieś tam, no czegoś mi tam... Nie wiem, nie wiem, coś mi się we łbie uwaliło, pozamiatane, nie? <sighs> Także po prostu brawo ja. No znów sobie do was gadam przydługo. A, nie ma tragedii, dopiero 10 minut. No ale właśnie miałam tą przygodę z programami do nagrywania, ale wszystko poogarniane. Teraz się właśnie jeszcze muszę troszkę przyzwyczaić do tego łączenia, ale już łącząc Wiedźmina i łącząc Far Cry'a, jakoś tak mi wczoraj fajnie poszło. W ogóle wczoraj miałam... Znaczy obudziłam, ja w ogóle mam straszny problem rano. Ja wstaję i ja nie jestem w stanie, znaczy się budzę i nie jestem w stanie się podnieść z łóżka, bo jakoś tak brak mi energii, brak mi chęci do czegokolwiek. I miałam właśnie problem z tym, żeby się zmotywować do nagrywania. Aż wczoraj napisałam posta na Twitterze, czy wszyscy tak chodzą śpiący. I Kingosia mnie pocieszyła, że tak, że ona też, że to brak słońca i że coś tam. I się po prostu tak mnie podbudowała na tym Twitterze, że od razu sobie mówię, kurde, w sumie to pograłem sobie w Wieśka, no to sru odcinek, nie? No tak tutaj ten, tu jeszcze z tym pogadam, tu jeszcze to pogadam. Odcinek był tak pełen wszelkiego rodzaju podtekstów, że aż się miło nagrywało, także jeżeli nie oglądaliście, to możecie sobie zerknąć, wiem, że jest długi, ale no, ja jestem z niego zadowolona. Stwierdziłam, że kurde, tak fajnie się nagrywa, to sobie pyknę jeszcze Far Cry'a, ale ostatnio ci, którzy oglądają Far Cry'a, wiedzą, że miałam pewien problem, bo się męczyłam przez 40 minut prawie, żeby zrobić jedną misję. Jak ją zrobiłam, to gra się wykrzaczyła w momencie, w którym miała ją zapisać. <laughs> Musiałam robić tą misję jeszcze raz. Więc postanowiłam sobie ten odcinek zrobić tak na luziku, właśnie zwiedzanie, robienie jakichś pobocznych bardziej rzeczy niż się skupianie na fabule głównej. Także też taki odcinek w sumie lightowy, jeszcze to zrobię, tamto, sram to 40 minut wyszło prawie.
No cóż, takie życie. Także naprawdę jakoś tak na luziku do tego podchodzę. Nie wiem, jakoś powiem wam szczerze, że kiedyś byłam osobą, która jakoś tak, nie wiem, mam wrażenie, że troszeczkę mniej energetycznie podchodziłam do tego YouTube'a. Jakoś tak w tym nowym roku mam jakąś taką nową energię, że właśnie kurde i na live'ach nawet jak kurde naprawdę czasami ostatnio gdzieś jakiś czat był nieogarnięty, ale tak naprawdę co, no to poszedł ten live dalej, czat się w końcu ogarnął. Jakoś tak, nie wiem, jest tak inaczej. Ja jestem bardzo zadowolona z tego, jak to wygląda. I pomimo tego, że czasami nie powiem, bo mam jakiś właśnie gorszy dzień, czy zaczynam dzień od jęczenia i dostaję pierdzielca, to staram się jednak później na zasadzie ogarnąć. Kurwa, weź, przestań kurwa biadolić. Nie jest źle, jest kurwa, dostrzeż te pozytywne strony i tak jakoś od razu jest fajnie. I właśnie jak przychodzi moment live'a, kiedy ja sobie mogę usiąść, odpalić jakąś fajną gierkę, w coś popykać i ludzie przychodzą, tam sobie gadamy i tak dalej, jest fajnie. Mnie to jakoś tak bardzo relaksuje i bardzo, bardzo pozytywnie na mnie działa. Ja wiem, że wy macie 150 pomysłów na gry, na live'a, zdaję sobie z tego sprawę. Ale no, nie jestem w stanie zrobić wszystkiego. A właśnie, a propos gier, słuchajcie, ja wam jeszcze muszę powiedzieć, ci, którzy byli na live, słyszeli tą historię, ale kurde, Pieterka jest mistrzem. Pieterka jest mistrzem. Pieterka stwierdził, chcę ci zrobić prezent, chcę ci kupić grę na Originie, jak ja mam to zrobić? Kochany Pieterko, gry na Originie nie da się komuś podarować, niestety. Znaczy gry kupionej na Originie, bo oni od razu ci przypisują grę do konta. Ja mówię, dobra, Piotrek, znam cię już na tyle i ufam ci na tyle, że jestem ci w stanie podać te moje dane do logowania, zwłaszcza że ja i tak mam logowanie potwierdzane na telefon, więc nawet jakbym chciał się włamać, to i tak się nie włamię. Mówię, tutaj masz dane do logowania, ale się pierdyknęłam w haśle. Mówię, nie wchodzą. Mówię, dobra, no moment, moment. Sprawdzam, sprawdzam. Mówię, dobra, teraz powinny zadziałać. Nie działa mu. Mówię, jak ci nie działa? Odpalam u siebie. Działa. Mówię, Piotrek, działa. Nie, nie działa. Ja ci przeleję hajs, ty sobie kupisz grę. Nie, kurwa, ja chcę niespodziankę, Piotrek. Loguj się na to konto. Nie działa mu. I znowu mu nie działa. I sprawdza jeszcze raz i mu nie działa. W pewnym momencie mówię, Piotrek, ale ty się logujesz na Origina. Widzę takie, kurwa, z przyzwyczajenia logowałem się na Steama. A ja kurwa kminię przez 10 minut, co mi się z hasłem dzieje, dlaczego ja się mogę zalogować na to konto, a on nie może, co się takiego stało? Dostałam od niego grę, jeszcze oczywiście za moment znowu widzę, kurwa. Porąbało mu się, że jest luty, więc myślał, że gra już wyszła. Gra wychodzi właśnie w lutym, chyba tam 9. Więc tak mam ostro przed premierą.
A myślałam, że padnę zadowolona, wchodzę na Origina, patrzę na grę, mówię, kurde, nie kojarzę. Odpalam sobie filmik na YouTubie. Logiczno-zręcznościowa. O, mówię, będzie srogo. Najprawdopodobniej będzie seria, bo gra... Chociaż nie do końca jestem przekonana co do ludka głównego, bo jest taki bardzo wełniany, ale taki dziwnie wełniany, natomiast cała grafika z tyłu i sam pomysł na grę i na to, że on się na tej swojej wełnie, czy tam włóczce, czy cokolwiek to jest, tam wiesza, majta i tak dalej. No myślę, że jest fajnym pomysłem, także bardzo możliwe, że gdzieś tam się seria z tego pojawi. Ale no powiem wam, że naprawdę myślałam, kurwa, że zdechnę, jak to zobaczyłam. Nie. Dzięki, dzięki, dzięki. Lubisz patrzeć jak lamię, spoko, rozumiem to. Po prostu... No ja, fajnie, fajnie. No. A właśnie, co do jednej gry na live'a, to słuchajcie, kiedyś niektórzy chociaż zauważyłam, że na Euro Trucka dużo mniej osób narzeka niż kiedyś narzekała, jak były ciągle live'y z koni. Za to teraz jest Kina, zrób live'a z koni. A teraz, żeby zrobić live'a z koni, to ja muszę nie robić cały dzień questów, najlepiej na swoim koncie i na młotki, bo tak naprawdę daily jestem w stanie zrobić w pół godziny na obu postaciach. Także tak kombinowałyśmy, że najwyżej kiedyś Młotka zostawi swoje konta, ja zostawię swoje i się zrobi na live, ale właśnie była ostatnia aktualizacja, która wyszła cholernie późno, więc te dwa live'y się pojawiły, no to widzieliście, jakie zajebiste nowe questy doszły. No plus robienie daily. No dzisiaj to... Nie no, nie ma co streamować z koni, no bo niestety. No dupa. Trochę sobie poczekacie teraz na live z koni, właśnie za to macie Eurotrucka. I słuchajcie, dużo osób się mnie pytało, jakie mam mody w Eurotrucku. Ja co prawda dodawałam screena, ale od czasu tego screena tak naprawdę doszło właśnie mody na mapę i tak dalej, i tak dalej. Także postanowiłam zrobić post na mojej stronie. Link do strony macie poniżej. Pamiętajcie, że tam jest FAQ, tam są na przykład programy, jakich używam, tam macie również sprzęt, jaki posiadam. Także wszystko tam możecie sprawdzić. No i słuchajcie, zarobiłam właśnie spis modyfikacji, które mam w Eurotrucku. Razem ze screenshotem, jak to wszystko mam u siebie poustawiane. Niestety linków nie jestem wam w stanie podać, bo część linków po prostu mi szukał Kamikaze i gdzieś tam je miałam w formie linków, ale to gdzieś mi tam w mailach wsysło. A są też mody właśnie głównie, tutaj chodzi o mapy, które mi podsyłał same po prostu pliki. Pliki wyjściowe od niego dostawałam, które sobie miałam wrzucić w folder i tyle. Także linków wam niestety nie jestem w stanie podać, ale macie podane dokładnie, jakie modyfikacje posiadam. Możecie ich sobie bez problemu, myślę, jakiegoś większego wynaleźć to na Google'ach i dorzucić również do siebie.
A co, misiaki, będę kończyć powoli. Powoli. Przed chwilą było 10 minut, już jest 18, brawo ja. No, także słuchajcie, ja będę kończyć, pewnie wieczorem jakiś live'ik. Nie wiem, czy wrzucę na KinaPL, czy nie, czy nie, czy... Nie wiem co i jak, wszystko się okaże. Ja się zaraz może wezmę za nagrywanie Gry o Tron, sprawdzę tylko, czy mi spolszczenie działa. I cóż, misiaczki, standardowo. Komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Kina, trzymajcie się i cześć!